Dzień dobry, witam wszystkich. Niepokoje na linii Rosja-USA nie słabną. Niestety dla nas odzwierciedlenie kryzysu ma miejsce w naszym regionie. W tym nagraniu powiem o najważniejszych wydarzeniach mijającego tygodnia, politycznych decyzjach, licznych spotkaniach dyplomatów i głów państw i echach nowej zimnej wojny, w której tkwimy, a która niestety może pociągnąć za sobą działania militarne. Zapraszam. NATO nie cofnie swojej obecności wojskowej do granic sprzed 1997 roku, powiedział Jens Stoltenberg w wywiadzie dla CBC News po tym, jak Rosja zasugerowała taki krok sojuszowi w celu złagodzenia napięć. Stoltenberg powiedział, że pozostawiłoby to połowę członków NATO bez sojuszniczych wojsk i stworzyłoby NATO drugiej kategorii. W rozmowach ze Stanami Zjednoczonymi i NATO strona rosyjska zasugerowała możliwość rozmieszczenia broni jądrowej bliżej wybrzeży amerykańskich w przypadku odmowy udzielenia gwarancji bezpieczeństwa, poinformował The New York Times. Rzecznik prasowy Kremla Dmitrij Pieskow w briefingu dla dziennikarzy mówił: pozostawienie naszych wojsk znajdujących się na terytorium Federacji Rosyjskiej w pobliżu granicy z Ukrainą uważamy za konieczne w obliczu bardzo napiętej sytuacji, wrogiej atmosfery stworzonej przez NATO. Rosja obserwuje stopniową inwazję NATO na terytorium Ukrainy i nie może dłużej tego akceptować. Rosja nigdy z nikim nie będzie rozmawiać o wycofaniu jakichkolwiek rakiet i broni z Kaliningradu, bo Kaliningrad to terytorium Rosji. Rosja nie grozi nikomu operacją wojskową, ale będzie zmuszona do podjęcia środków zaradczych w przypadku dalszej ekspansji NATO. Prezydent Białorusi Aleksandr Łukaszenka zatwierdził plan wspólnych ćwiczeń operacyjnych sił zbrojnych Białorusi i Rosji. Ćwiczenia zaplanowano na luty. Odbędą się na zachodniej i południowej granicy Białorusi z Polską i Ukrainą. Białoruś i Rosja przeprowadzą nagłą kontrolę gotowości bojowej. Przeprowadzone zostaną ćwiczenia Sojusznicze Zobowiązanie 2022. Tym samym będziemy stopniowo zwiększać liczbę żołnierzy i sprzętu, przekazał zastępca szefa sztabu białoruskich sił zbrojnych Paweł Murawiejko. Murawiejko dodał także, że działalność wojskowa na terenach przygranicznych Łotwy, Litwy, Polski i Ukrainy to obecnie 32 obozy polowe, 16 w Polsce, 2 na Litwie i 14 na Ukrainie.
We wtorek przybliżono nieco formułę ćwiczeń. Rosja i Białoruś będą ćwiczyć odparcie ataku zewnętrznego podczas wspólnych ćwiczeń wojskowych, poinformowały strony. Rosyjskie siły i sprzęt wojskowy zaczęły przybywać w poniedziałek na Białoruś na ćwiczenia Sojusznicze Zobowiązanie 2022. Celem ćwiczeń jest dopracowanie zadań tłumienia i odpierania agresji zewnętrznej podczas operacji obronnej, zwalczania terroryzmu oraz ochrony interesów państwa związkowego, cytuje wiceministra obrony Rosji agencja Interfax. Aleksander Fomin powiedział, że na Białorusi zostanie rozmieszczonych 12 myśliwców Su-35, dwie jednostki przeciwlotniczego systemu rakietowego S-400 i systemy rakietowe Pancyr. Ministerstwo Obrony Białorusi poinformowało, że w pierwszej fazie ćwiczeń, która potrwa do 9 lutego, obie strony przećwiczą rozmieszczanie wojsk, obronę obiektów wojskowych i ocenę zdolności obrony powietrznej swoich armii. W drugiej fazie ćwiczeń, która odbędzie się w dniach od 10 do 20 lutego, wojska rosyjskie i białoruskie przejdą, niszcząc nielegalne formacje zbrojne oraz wrogie grupy dywersyjne i rozpoznawcze. Tak brzmi oświadczenie Ministerstwa Obrony Białorusi. Brytyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych przekazało, że są gotowi do przejścia w tryb kryzysowy w bardzo krótkim czasie w związku z rosnącą obawą, że agresja Rosji na Ukrainę może przerodzić się w otwarty konflikt. Sekretarz stanu USA Antony Blinken rozmawiał we wtorek z szefem polskiej dyplomacji, ministrem Zbigniewem Rau. Dyskutowano m.in. o bezpieczeństwie transatlantyckim i wspólnym zaangażowaniu w suwerenność i integralność terytorialną Ukrainy. Ukraina tworzy siły obrony terytorialnej. Ministerstwo Obrony poinformowało we wtorek, że przyspieszy starania o utworzenie batalionów rezerwistów, które pozwolą na szybkie rozmieszczenie 130 tysięcy rekrutów w celu rozszerzenia liczby żołnierzy do 246 tysięcy. Ministerstwo Obrony Ukrainy chce być gotowe do rozmieszczenia ponad 150 batalionów WOT w całym kraju.
As you all know very, very well,
W środę rano z wizytą do Kijowa przybył sekretarz stanu USA Antony Blinken.
past months,
Blinken podczas konferencji prasowej stwierdził, że Ukraińcy powinni przygotować się na trudne dni.
intensified because of significant near the
Rosja zgromadziła 100 tysięcy żołnierzy przy granicy z Ukrainą i wkrótce ta liczba może zostać podwojona.
station
Prezydent Biden poprosił mnie o przybycie tutaj, aby podkreślić nasze niezłomne zaangażowanie w suwerenność i integralność terytorialną Ukrainy.
place that even more on very short notice, and that is
Stoimy po stronie narodu ukraińskiego i jesteśmy zdecydowani wspierać suwerenność i integralność terytorialną tego kraju.
also on very short notice.
To coś więcej niż konflikt między dwoma krajami.
To take
To więcej niż starcie między Rosją a NATO.
try to make
To kryzys o globalnych implikacjach i wymaga globalnej uwagi i działań, ostrzegał Blinken.
resolve whatever there are diplomacy. Clearly the preferable path, clearly the most responsible path, and the one that we would prefer. But there is also the path, if Russia chooses to renew aggression, of confrontation and consequences for Russia. And we have been working to build out both of those paths in very close coordination and collaboration with allies and partners.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski w opublikowanym w środę wieczorem wystąpieniu zaapelował do Ukraińców o to, by nie panikowali.
Важливо
Ocenił, że zagrożenie ze strony Rosji nie wzrosło, zwiększył się natomiast rozgłos wokół tej kwestii.
їм
Zełenski mówił: Ukraina nie chce wojny, ale Ukraina ma być zawsze gotowa do niej.
та
Nie boi się, bo broni swojej ziemi. Nie podda się, bo to nasza ziemia i nie ma dokąd uciekać.
готовий.
Biały Dom poinformował w środę, że Rosja może w każdej chwili zaatakować Ukrainę. Jesteśmy teraz na etapie, na którym Rosja może w dowolnym momencie przeprowadzić atak na Ukrainę, dodając, że żadna opcja nie jest wykluczona w odpowiedzi na jakąkolwiek agresję Rosji na sąsiada. Urzędnicy amerykańscy, którzy widzieli ostatnie informacje wywiadowcze, powiedzieli CNN, że istnieją dowody na to, że Rosja planuje podjąć próbę przejęcia stolicy Ukrainy i obalenia rządu. Ponadto Rosja rozmieściła więcej samolotów bliżej granicy z Ukrainą, co wzbudziło obawy o znaczący element powietrzny w ostatecznej inwazji. Od 2 do 3 tuzinów myśliwców Suchoj dołączyło do helikopterów już rozmieszczonych w pobliżu Ukrainy. Wall Street Journal poinformował w czwartek, że Stany Zjednoczone na tydzień przed oficjalną wizytą sekretarza USA Anthony'ego Blinkena w Europie potajemnie wysłały do Berlina i Kijowa dyrektora CIA Williama Burnsa. Według informacji amerykańskiego dziennika dyrektor CIA próbował przekonać europejskich liderów do zajęcia bardziej stanowczego stanowiska wobec Rosji w obliczu narastającego napięcia tego kraju w relacjach z Ukrainą. Burns, były ambasador USA w Rosji, miał także przekonywać Berlin do zamknięcia gazociągu Nord Stream 2 w przypadku rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Prezydent Turcji Recep Erdogan zaprosił prezydentów Rosji i Ukrainy do swojego kraju w celu omówienia różnic i próby znalezienia wyjścia z obecnej trudnej sytuacji. Rzecznik prezydenta Ibrahim Kalin zapowiedział także, że Erdogan odwiedzi Ukrainę w ciągu najbliższych kilku tygodni. Rosja nie zaatakuje Ukrainy i nie ma ryzyka wojny na pełną skalę w Europie, zapewnił wiceminister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Riabkow. Dodał jednak, że sytuacja w dziedzinie bezpieczeństwa europejskiego z winy Stanów Zjednoczonych i NATO stała się krytyczna. Rosja ogłosiła w czwartek, że jej marynarka wojenna przeprowadzi szeroki zestaw ćwiczeń obejmujący wszystkie floty od Pacyfiku po Atlantyk. Ćwiczenia odbędą się na morzach bezpośrednio sąsiadujących z Rosją, a także będą obejmować manewry na Morzu Śródziemnym, Morzu Północnym, Morzu Ochockim, Północno-Wschodnim Oceanie Atlantyckim i Pacyfiku. Podczas ćwiczeń będą korzystać ze 140 okrętów wojennych i statków wsparcia, 60 samolotów, 1000 jednostek sprzętu wojskowego i około 10 tysięcy żołnierzy, podało Ministerstwo Obrony Rosji w swoim oświadczeniu. Prezydent Iranu Ebrahim Raisi przybył z wizytą do Rosji, gdzie spotkał się z prezydentem Władimirem Putinem. Raisi zasugerował, że oba państwa powinny stworzyć synergię, aby oprzeć się Zachodowi i USA. My, Irańczycy, stawiamy opór Amerykanom przez 40 lat. Nie zatrzymaliśmy naszego rozwoju z powodu sankcji i gróźb. Raisi wręczył też Putinowi projekt umowy o współpracy strategicznej na 20 lat. Republika Czeska zapowiedziała, że będą wysyłać amunicję artyleryjską na Ukrainę. Czeski rząd ma zatwierdzić decyzję w nadchodzącym tygodniu. Rosyjscy medycy wojskowi Zachodniego Okręgu Wojskowego przeprowadzili ćwiczenia, w których udział wzięło ponad 1000 żandarmów. Podczas zajęć uczono udzielania pierwszej pomocy żołnierzom, którzy zostali ranni odłamkami i kulami. Prezydent USA Joe Biden zapewnił, że dał jasno do zrozumienia prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi, iż każdy ruch Rosji na Ukrainę będzie uważany za inwazję. Wcześniej zasugerował, że sojusznicy są podzieleni co do tego, jak reagować na jakiekolwiek drobne wtargnięcie. Na zaproszenie prezydenta RP wizytę w Polsce złożył prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Głównym tematem rozmów była sytuacja bezpieczeństwa w regionie i groźba agresji rosyjskiej. Prezydent Polski Andrzej Duda zapewnił, że Ukraina może liczyć na wsparcie naszego kraju.
Dwudniowe konsultacje między prezydentami Polski Andrzejem Dudą i Ukrainy Wołodymirem Zełenskim zorganizowane zostały w Wiśle. Tematem rozmów była sytuacja bezpieczeństwa w naszym regionie i zagrożenia płynące ze strony Rosji. Przywódcy omówili ostatnie wydarzenia na forach międzynarodowych, w tym NATO oraz OBWE, w której Polska sprawuje obecnie roczne przewodnictwo. Andrzej Duda i Wołodymyr Zełenski rozmawiali także o najważniejszych kwestiach w relacjach dwustronnych. Po spotkaniu prezydent RP przekazał w mediach społecznościowych, że Ukraina może liczyć na wsparcie Polski. Polska odrzuca koncepcję stref wpływów i opowiada się w pełni za integracją euroatlantycką Ukrainy. Bardzo dziękuję za tę cenną wizytę i konstruktywne konsultacje, napisał prezydent Andrzej Duda. W piątek w Genewie doszło do rozmowy między szefem rosyjskiej dyplomacji i sekretarzem stanu USA. Sekretarz stanu USA Antony Blinken relacjonował rozmowy następująco. Dyskusja dzisiaj była szczera i bardzo konkretna. Przekazałem decyzję podjętą wraz z naszymi przyjaciółmi i partnerami, że stoimy ramię w ramię z Ukrainą, wspierając jej suwerenność i integralność terytorialną. Powiedzieliśmy jasno, że jeśli jakiekolwiek rosyjskie siły przekroczą granice Ukrainy, będzie to traktowane jako poważna inwazja i doczeka się bardzo mocnej odpowiedzi ze strony USA i naszych sojuszników. Powiedziałem ministrowi Ławrowowi, że w zakresie kwestii bezpieczeństwa nasi sojusznicy są gotowi iść drogą dyplomacji, w drodze wzajemności, a więc z udziałem Rosji. Jest szereg kroków, które możemy podjąć, aby zredukować ryzyko, kontrolować zbrojenia oraz odbudowywać zaufanie, zadeklarował amerykański sekretarz stanu. Natomiast minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow powiedział, że spotkanie z Blinkenem było iluzoryczne. Słyszeliśmy od USA kilka powtarzających się argumentów o wolności wyboru sojuszy. USA próbowały postawić sprawę Ukrainy na czele, ale wydawało mi się, że pod koniec spotkania zdali sobie sprawę z tego, że muszą jednak skupić się na istocie propozycji. Kiedy Rosja otrzyma odpowiedź USA w sprawie gwarancji bezpieczeństwa, planowany jest nowy kontakt na szczeblu ministrów spraw zagranicznych. Blinken obiecał w przyszłym tygodniu dostarczyć pisemną odpowiedź na propozycje dotyczące bezpieczeństwa. Teraz na krótką chwilę przeniesiemy się do Izraela. Izraelskie myśliwce przeprowadziły duże ćwiczenia nad Morzem Śródziemnym, które obejmowały ćwiczenie tankowania w powietrzu, poinformował w piątek Times of Israel.
Niezweryfikowany raport zamieszczony w serwisie Elaf opisał czwartkowe manewry lotnicze niezwykle dużego kontyngentu myśliwców F-15, F-16 i F-35, a także tankowców Boeing do tankowania w powietrzu. Saudyjscy dziennikarze postrzegają je jako sygnał ostrzegawczy dla Iranu. Powołując się na anonimowe źródła arabskie, Elaf poinformował, że zakrojone na szeroką skalę ćwiczenia miały miejsce nad Morzem Śródziemnym. W artykule dodano, że wykorzystanie starzejącej się izraelskiej floty do tankowania w powietrzu może być znaczącą wskazówką, że Izrael planuje atak na irańskie obiekty nuklearne. Dziennikarze Times of Israel próbowali zweryfikować te doniesienia w Ministerstwie Obrony, jednak bezskutecznie. Teraz wracamy do głównego tematu. Siły zbrojne Ukrainy rozmieściły system rakiet Smiercz i Uragan w Donbasie i przygotowują się do ofensywy, poinformowała milicja ludowa samozwańczej Donieckiej Republiki Ludowej. Kanada przekaże Ukrainie wsparcie w wysokości 120 milionów dolarów. Estonia, Łotwa i Litwa poinformowały, że dostarczą Ukrainie przeciwpancerne systemy Javelin i przeciwlotnicze Stingery. Ambasada USA w Kijowie zwróciła się w piątek do Departamentu Stanu USA o zezwolenie na wyjazd z ambasady nieistotnych pracowników i rodzin. USA poinformowały Ukrainę, że prawdopodobnie rozpoczną ewakuację już w przyszłym tygodniu. Następnie telewizja Fox News poinformowała, że Departament Stanu USA nakazał, by w poniedziałek rozpocząć ewakuację rodzin pracowników amerykańskich placówek dyplomatycznych z Ukrainy, zaś w przyszłym tygodniu Departament Stanu ma również zachęcić Amerykanów do opuszczania Ukrainy lotami komercyjnymi, póki te jeszcze są dostępne, mówił jeden z urzędników cytowanych przez Fox News. Amerykańska armia wysłała grupę uderzeniową lotniskowca USS Harry Truman, aby wzięła udział w ćwiczeniach NATO na Morzu Śródziemnym w obliczu napięć między Zachodem a Rosją, poinformował w piątek główny rzecznik Pentagonu. Ćwiczenia Neptune Strike 22, które rozpoczną się w poniedziałek i potrwają do 4 lutego, zademonstrują zdolność NATO do zintegrowania grupy uderzeniowej lotniskowców w celu wsparcia odstraszania i obrony sojuszu, powiedział sekretarz Pentagonu John Kirby. Dodał, że grupa uderzeniowa wraz z kilkoma innymi sojusznikami z NATO, których nie wymienił, będzie uczestniczyć w skoordynowanych manewrach morskich, szkoleniu przeciw okrętom podwodnym i szkoleniu uderzeń dalekiego zasięgu. W sobotę rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że myśliwce Su-35S z rosyjskiego wschodniego okręgu wojskowego zostały przeniesione na Białoruś.
25 stycznia w Paryżu doradcy polityczni z Rosji, Ukrainy, Francji i Niemiec przeprowadzą rozmowy w formacie normandzkim na temat wschodniej Ukrainy, podało w sobotę źródło w administracji prezydenta Rosji Władimira Putina. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kuleba potępił w sobotę Niemcy za odmowę dostaw broni do Kijowa, wzywając Berlin do zaprzestania podważania jedności i zachęcania Władimira Putina. Ponadto Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy wezwało ambasadora Niemiec w Kijowie po słowach wiceadmirała niemieckiej marynarki Kaja Achima Schönbacha, który podczas wizyty w Indiach powiedział podczas rundy rozmów, że Półwysep Krymski został bezpowrotnie utracony przez Ukrainę. Schönbach mówił także, że wszystko, czego chce prezydent Rosji Władimir Putin, to szacunek i prawdopodobnie na to zasługuje, a to życzenie jest łatwe do spełnienia. Schönbach wyrażał także nadzieję, że chrześcijańska Rosja będzie partnerem przeciwko Chinom. Admirał niemieckiej marynarki miał określać się także jako bardzo radykalny rzymskokatolicki chrześcijanin, który wierzy w Boga i dlatego woli liczyć na chrześcijańską Rosję jako partnera przeciwko Chinom. Nawet my, Indie i Niemcy, potrzebujemy Rosji, ponieważ potrzebujemy Rosji przeciwko Chinom. Nawet jeśli Putin jest ateistą, to nie ma to znaczenia. Warto mieć za sobą ten duży kraj, nawet jeśli nie jest to demokracja, warto ją mieć za sobą, ponieważ Rosja może trzymać Chiny z daleka od Europy. W sobotę wieczorem poinformowano, że Kai Achim Schönbach ogłosił swoją rezygnację po ujawnieniu treści nagrania z Indii. 56-latek zrezygnował ze stanowiska i przechodzi na emeryturę. Co ciekawe, podczas rozmów w Indiach wiceadmirał zasugerował również, że często ważne decyzje podejmują tak zwani politycy niewybierani. Ludzie, którzy są realnie odpowiedzialni za politykę w Niemczech, bardzo często nie są wybranymi politykami, ale często ludźmi stojącymi w drugim szeregu. Ambasador Ukrainy w Niemczech Andrzej Melnik uznał rezygnację Schönbacha za niewystarczającą. Cieszymy się, że pan Schönbach złożył rezygnację, powiedział Melnik dla Die Welt. Jednak sprawa pozostawiła bałagan i mocno zakwestionowała międzynarodową wiarygodność i rzetelność Niemiec.
Moskwa spodziewa się prowokacji ze strony Stanów Zjednoczonych i kierowanego przez USA reżimu kijowskiego, nie wykluczając prowokacji wojskowych, poinformowała w sobotę rzeczniczka rosyjskiego MSZ Maria Zacharowa. Oczekujemy prowokacji ze strony USA i kierowanego przez nich reżimu kijowskiego, zarówno informacyjnych, jak i nie można wykluczyć militarnych. Zacharowa zwróciła także uwagę na publikację Bloomberga, w której cytowano jednego dyplomatę w Pekinie twierdzącego, że prezydent Chin Xi Jinping rzekomo poprosił prezydenta Rosji Władimira Putina, aby ten nie dokonywał inwazji na Ukrainę podczas Igrzysk Olimpijskich, które Pekin organizuje w dniach 4-20 lutego, żeby nie psuć uroczystości. Zacharowa powiedziała, że to specjalna, fałszywa operacja informacyjna prowadzona przez odpowiednie agencje amerykańskie za pośrednictwem Bloomberga. I informacja na koniec z Wielkiej Brytanii. MSZ Wielkiej Brytanii poinformowało, że posiada informację, że Rosja chce umieścić prorosyjskiego przywódcę na czele Ukrainy, rozważając inwazję i okupację. Sprawę skomentował rosyjski MSZ, nazywając brytyjskie oświadczenie dezinformacją oraz kolejnym dowodem na to, że kraje NATO eskalują napięcia wokół Ukrainy. Naprawdę mamy do czynienia z ogromną burzą, chaosem informacyjnym. Już nawet media głównego nurtu zaczęły głośno mówić o zagrożeniu wojennym, co mnie niestety martwi. Polska wydaje się także być przygotowywana jako jeden z głównych aktorów ewentualnego przyszłego widowiska, lub może bardziej jako narzędzie w rękach reżyserów tego spektaklu. Zobaczymy, co przyniesie nam kolejny tydzień, czy uda się uspokoić napiętą sytuację w naszym regionie, czy też będziemy świadkami dalszego wzrostu napięć. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.